Biegałem.
A jest obok na budynku, uwaga.
No i pierwszego klienta mam.
Właśnie coś przyleciało.
Że, chciałeś? Pamiętasz. U nas jest jakby co, nie?
No właśnie. Ja go próbuję kurwa trafić, a ten mi ucieka, chuj.
Dobra, idę po naboje.
Pod nami biega jakiś. Na dole jest chyba w skarbcu.
Leciał. Dostał.
Na dole jest.
Trafił. Idę do ciebie.
Na lewej leży.
Dobra, mam go.
Bity?
Tak.
Leci nasz ostrzał moździerzowy.
Rzucam.
Mam jeden.
Dobra.
Kurwol mnie dosięgnął.
Dobra.
O, trafa dobra jest, kurwa, moglibyśmy bawić. Ej, nie macie kedów, panowie.
No, idę na wieżę sobie.
Weźcie na dole sobie kedy, nie? Tam jest skrzynka, rzuciłem, jak chcecie.
Nad nami wrogi kontr BSP.
No mam, tylko tak skurwysyn nakurwiają.
A zaznaczaj, gdzie ich masz. Jest, dostał. Ale wyłapał gonga.
Wow, heada zajebałem!
Ja też mu trafiłem. Pytanie, komu wejdzie, no.
Podnosi się.
A jak? <laughs> Ale zaskoczył w locie, co?
Mhm.
Dobra snajpereczka, kurwa, dobra.
Dobra, leży tam.
O kurwa, dostałem trójeczkę. Tu na dachu.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Dostał 3. Dał mi 3, kurwa, prawie.
Kurwa, mam tylko naboje.
O jebany, dobry jest. Teraz tak nie sięga chyba.
Gdzie masz?
Kurwa mać.
Wyłapał w locie.
Jest dobry, uwaga.
Drugi biegnie tam.
Wróg aktywował moskita.
Pali do mnie.
Tutaj jest, tutaj dół, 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 jeden leży, jeden leży.
Powalony.
Podnosi się, podnosi się, podnosi się. Dawajcie go.
Wróg się desantuje, patrzcie w górę.
Dobra, mam następnego.
Dobra robota, oznaczamy resztę tego oddziału na mapie taktycznej. Udanych łowów.
Ale w locie dostał.
O, ale w locie dostał!
Wysunie.
O kurwa!
Kurwa, nic nie ma, nic nie ma. Ej, tutaj nic nie ma.
O kurwa, o kurwa.
Teraz pewnie ma.
Ale w locie...
Ale dobry jest, uwaga. Czaił się na mnie jebany już.
Ale gdzie?
No, dzięki.
Gdzie to było?
Oznaczyłem. W budynku obok, tym małym, niskim.
To gdzie ja jestem, to gdzie ja jestem.
Cel zlikwidowany. Oznaczamy pozostałych.
Ej, muszę iść po swoje rzeczy teraz, kurwa.
O, ty druga ekipa leci, więc uważaj. Dwóch lądowało od ciebie.
O, jebany jest, jest.
To mnie nie wyskakuj, Patryk.
Jesteście wśród ostatnich 25.
O kurwa, cała ekipa, ja pierdolę.
Dobra robota.
Spierdalaj, lepiej spieprzaj.
O kurwa, cała ekipa, nie no.
Tu masz bronię.
Zbliża się gaz.
Moje.
Twój towarzysz wraca do gry. Dobra robota.
Kurwa.
Zabójstwo potwierdzone. Namierzyliśmy pozostałych.
Kurwa, zero naboi.
Wasz oddział dotarł do bezpiecznej strefy.
O Jezus, Marek.
Kurwa, nic nie mogę złapać, nie?
Ale w locie następny dostał. Ja pierdolę tej, nie wierzę. Pikował.
Oznaczamy pozostałych operatorów tego oddziału.
Tej, lubię z tego film. Po prostu.
Dorwać ich.
<laughs> Żałuję, że streama nie puściłem. No kurwa. Tej, dawno już tak nie miałem skara.
Towarzysz wraca do boju.
Kurwa, dwóch jest, jeden dostał, drugi jest, jebańce.
Dobra robota.
Proszę. Dobrze, panowie, czekamy, czekamy, wyczekujemy. Ja tutaj sobie kile nabijam. <laughs> W środku cały team.
Ej, pod nami był, pod nami gdzieś biegł, pod nami gdzieś biegł.